Ariaci, czyli spektakl powstały przy współpracy kabaretu Hrabi i Czesława Jakubca, to próba ukazania opery w sposób zabawny i przystępny dla każdego. dwudziestego siódmego października w Chorzowskim Centrum Kultury tytułowi Ariaci zaprezentowali swoje spojrzenie na ten gatunek sztuki.
Tylko jakaś określona grupa ludzi interesuje się na tyle, żeby pojechać, bo nie, nie w każdym mieście wiadomo jest opera, pojechać i wziąć udział na przykład w trzy i pół godzinnym przedstawieniu, nie? To naprawdę trzeba lubić. Natomiast no, zdecydowanie yy, wydaje mi się, że warto, byłem kilka razy i mi się to podoba i gdybym miał pewnie więcej czasu, to pewnie więcej bym z tego korzystał, ale tu bardziej kompetentną osobą w tej tematyce jest Czesiu, który jest, który jest, drodzy Państwo, jest szkolonym te, tenorem, szkolonym śpiewakiem, więc to jest jego środowisko naturalne.
Tak. Moją misją, żeby to zrobić razem z kabaretem Hrabi, było to, żeby ludzi zarażać troszkę taką muzyką, bo są to piękne arie. Skoro mi się udało zarazić kabaret Hrabi takim, takim stylem, to myślę, że i ludzie, którzy przychodzą na nasze koncerty, a już mamy pewne głosy, bo już ileś koncertów zagraliśmy, oni też są zarażeni. Nawet często mamy takie głosy po koncercie.
Czyli generalnie jest, my jesteśmy tak oporną grupą, że skoro nas się udało zarazić, to właściwie już każdego się uda.
Tak. Nie, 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 to jest takie, że przedstaw pierwsze swojej rodzinie, potem powiedz na osiedlu, a dopiero potem z tym jedź na koncert. <laughs>
Czesiu po prostu bawi się zawirusowaniem. Zawirusował nas i, i ma nadzieję, że ten wirus się będzie roznosił.
No tak. I ten wirus trwa.
Zresztą roznosimy tego wirusa zamiłowania do opery na naszych spektaklach i mamy takie wrażenie i nadzieję, że skutecznie.
Wesół i szczęśliwy, krakowiaczek ci ja, a mój konik siwy raźno się uwija.
My jesteśmy dość taką, no nie wiem, to może Czesiu powinien powiedzieć, ale on teraz na to nie wpadnie, żeby to powiedzieć, <laughs> więc ja to powiem. My jesteśmy, jesteśmy dość, dość twórczy.
To co, oni są wiecznie młodzi. <laughs> Wiecznie młodzi, wiecznie szaleni i wiecz, wiecznie twórczy.
Do, wiecznie twórczy, dobrze, ale nie, to też jest to, że na przykład, to na przykład, że współpracujemy razem, to też świadczy o tym, że my staramy się w tym sensie artystycznym nie zestarzeć.
Tak? Dobrze. <laughs> A szaleni?
Dlatego szukamy różnych inspiracji, różnych jakichś takich pomysłów, które pomogą nam cały czas tworzyć z takim poczuciem świeżości, takiego czegoś nowego. Dla nas współpraca z Czesiem jest takim właśnie doświadczeniem, gdzie jakby otwieramy się na nowe rzeczywistości i to nas cały czas rozwija i daje nam też takie, taką energię, bo gdybyśmy wpadli, boimy się rutyny, zresztą myślę, że każdy artysta boi się rutyny, więc jakby bojąc się tej rutyny i chcąc się cały czas rozwijać, no eksperymentujemy i szukamy różnych rozwiązań i to jest jedno z, z naszych najlepszych w ogóle rozwiązań, to współpraca właśnie z Czesiem i program Ariaci.
Przyjaźnimy się już od lat i to wynikło tak, to jest taka konsekwencja naszych działań wcześniejszych już, gdzie miałem przyjemność wystąpić z kabaretem Hrabi, to jakoś wspólnie nam się razem te światy nasuwały, aż wreszcie gdzieś tam wpadłem na pomysł, to może zróbmy razem operę.
I zaproponowałem taką, taką formę i ćwiczyliśmy to na tak zwanych poligonach kabaretowych, czyli przyjeżdżaliśmy dla ludzi, którzy chcą przyjść na taki poligon kabaretowy, gdzie możemy błądzić, gdzie możemy coś nie dograć. Próbowaliśmy wiele tych numerów, które teraz robimy i to się podobało i stwierdziliśmy, to fajnie, idźmy w to, zróbmy, zróbmy cały spektakl w ten sposób.
Nie ukrywam, że duże znaczenie w takich sytuacjach ma też, mają też y, takie względy charakterologiczne, bo nie z każdym, myślę, jesteśmy w stanie współpracować, bo my raczej żyjemy w takim dość rodzinnym stadle.
No i
Kabaret Hrabi to jest takie bardzo, jest taka rodzinna grupa, bo my bardzo lubimy z sobą przebywać. Nie tylko pracujemy z sobą, ale też potrafimy z sobą spędzać czas. A Czesiu się doskonale wpisał w ten klimat i jakby tutaj nie było żadnego problemu, jest po prostu miło, fajnie, sympatycznie.
Proszę księdza, mi się zdarza skłamać.
Czy to wszystkie grzechy?
Tak.
No nie mamy chóru, ale ratujmy człowieka, pomóżcie panowie, śpiewajcie razem ze mną. On cudzołożył, on cudzołożył, on cudzołożył.